Siemka, cześć, to znowu ja, Kuba zero siedem i dzisiaj, i dzisiaj sobie zagramy w The Escapists. Tak, mogliście się tego spodziewać, ponieważ mamy maraton, jest to drugi odcinek. No to co? Yy, poprawię mikrofon, dobra. No to yy, lecimy. Yy, klikamy dalej i możemy lecieć dalej. Dobra, już jesteśmy w grze. No i teraz mamy poranny apel. Dobra. Mm, tutaj jak patrzę, Baker, jakiś Troy, nie wiem co to jest. Dobra. Yy, czyli... A, teraz od razu śniadanie będzie, no dobra, okej. Hmm, tak patrzę, ja już widelców chyba nie potrzebuję, jak tak. No widel-, widelcy nie potrzebuję, nawet jakby były. No ja nie potrzebuję jednak. Czyli muszę znaleźć odlew czerwonego klucza. Więc co to znaczy? Znaczy to to, że biorę dwa kity i idziemy na zbiorowe klepanko. Tylko tak patrzę. Wiecie co, śrubokręt chyba więcej zada, tylko nie mogę wchodzić wtedy w te bramki. A nie, śrubokręt wtedy... Nie, bo wtedy mi i tak nie znajdzie bramek, w sumie to nieważne. Dobra. Tak żeby nie dwóch w jednym miejscu było. Hmm. Śledźmy tego typa, on jest na czerwono. Więc i, i tak, i tak mnie nie lubi. Tylko tu dużo, dużo tych chodzi policjantów. Dobra. Kurde. Fuck. Dobra. Mm. Połóż go. Dobra. On nie ma czerwonego klucza. A ty też. O, ty kurde. Serpcie ga, gamo, gazmos. I oni nie mają nic. Co to jest? Żółty. A ja nie potrzebuję żółtego klucza. Dobra, może pobijmy tego. Dobra. No, fioletowy klucz. Ja nie potrzebuję fioletowego. Kto ma... O, tam jest był, tam był, tam był, tam był. Jest, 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 jest. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Gdzie on jest? Tam, na dole. Lecimy do niego. Mm, mm. Fuck. Koniec gry, Kuba. Cicho. Zielony klucz. Nie no, uciekaj. No i co ty żeś zrobił? No co za idiota z niego.
No i co za frajer w ogóle, uciekać nie umie. Jaki debil. Miron i Freddy, no i super, elo. Pozdrowionka, no to ja se tutaj zostawię. Z powrotem wszystkie rzeczy. Jak tak. Tylko muszę się uczyć i muszę zdobyć. Dobra, ja biorę, jak tak to biorę te kity. Wyjmę te rzeczy. I tu położę z powrotem. I lecę dalej bić. Tylko pogej, no nie chcę Baker, co ty? Uuu. Co on ma? Ma pilnik, ale ja już nie potrzebuję pilników. Mm. A może tego? Mm. Ma czerwony klucz, jest! Jest! Szybko, szybko, szybko. Jest, ma czerwony klucz. Jesteśmy w domu. Yeah. I kolejne. Ja robię, ja robię dwa odlewy. Na wszelki wypadek, wiecie co? Znaczy wiecie. Wiecie, ja robię na wszelki wypadek dwa zawsze. I to jest mega ważne, więc teraz mamy popołudniowe okienko, mamy wolne. Więc robię tak. Jeszcze dwadzieścia punktów. Nie wierzę. A to jest nielegalne. Więc ja, wiecie co ja robię? Ja to schowam <laughs> po prostu. Ja to schowam i idę się uczyć w tym momencie. Żeby, wiecie, żeby mi tego nie zabrali za szybko czy coś, nie? Idę się uczyć. I hipsterzy. Yy, dobra. Pyk. I się uczymy. Dobra. Mamy kolację. dziesięć punktów sobie ulepszyłem. Yy, ten. dziesięć punktów sobie ulepszyłem. No inteligencję sobie polepszyłem o dziesięć punktów. Yy, więc teraz już jest lepiej w sumie. I jeszcze drugie dziesięć i w sumie, w sumie to już będę mógł uciekać. Nie wiem, czy, nie wiem, czy ja dzi- w tym odcinku dzisiaj nie ucieknę, wiecie? Nie wiem, ile mam minut. dziewięć minut. Może jakbyśmy się streszczyli jakoś to... Chtewen, aha, super. Może jakbyśmy się streszczyli, to dzisiaj nawet byśmy mogli, yy, wiecie, yy, uciec. Dobra. Teraz ja idę na to, bo siłę też muszę poćwiczyć. A ja nie mam w ogóle energii. A to nic, nic nie poćwiczę.
Tak myślę, że teraz muszę tylko się poduczyć. Teraz jak się skończą prysznice, to będzie chyba już czas wolny do dwudziestej drugiej. Od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej, więc w sumie zdążyłbym się nauczyć i nie wiem, czy tej nocy byśmy już nie uciekali, jak tak. Tak mi się wydaje, nie wiem, nie wiem, czy tak ryzykować, wiecie co, nie, nie, ja bym chyba zapisał e, jednak może i po prostu w następnym odcinku uciekniemy albo, albo nie wiem, po prostu ten dzień, znaczy tutaj pójdę spać, zapauzuję nagrywanie, cały dzień przeżyję jakoś <laughs> po prostu i, i już wiecie, kontynuuję odcinek w nocy następnego dnia, nie tego, i po prostu wtedy uciekniemy. No ale no nie wiem, nie wiem. A co ja robię w ogóle? Czego ja tu jestem? Zapomniałem, że nie mogę sobie dorobić jeszcze tego odlewu klucza, więc idę się teraz uczyć, ponieważ jest to potrzebne tutaj w tej grze. Pyk, pyk. Jest! Jest! Dobra, więc teraz robię tak. Biorę to. Już mam najlepsze. W sumie nie musiałem tego robić, żeby mieć te naj, największe, te mocne kombinerki, ale jak już, wiecie, jak już mam, to jak już i tak mam tyle inteligencji, to w sumie mogę sobie zrobić. A mogę jeszcze mocniejsze jakieś, kurde, <laughs> nie wiem, sekatory? <laughs> Sekatory mogę zrobić? Nie, nie ma już niestety. Ale to mi wystarczy. Więc teraz, co my robimy? Wreszcie mi się folia nie przydała jak tak, bo myślałem, że tu dłużej będę siedział. Więc teraz co robimy? To odłóżmy sobie niepotrzebne itemy tutaj. I tutaj w tym pasku sobie dajmy te ważne, czyli tu to robimy tak. Ten klucz i to, znaczy te dwa klucze, dwa klucze, kombinerki i strój policjanta. I tyle w sumie nam potrzebne jest. Aha. No to teraz w sumie, wiecie co zrobię? Sobie stworzę tą torbę na kontrabandę. Tak na wszelki wypadek. I będę ją nosił. Więc tak, wezmę sobie najpierw tą zużytą trochę, a te rzeczy wezmę i porozdawam ludziom, tak, żeby im polepszyć humor. O, Bugi, dobra, masz beczkę penarium, polepszymy relacje. Może chodźmy do tego. No chodź tu, Max. No i mi uciekł. Dobra, Bonnie jest. Dobra, Bonniemu dam taśmę. I dam pilnik.
No. Yy, jemu dam pogame, <laughs> dam mu to i masz to. No. Teraz biorę to. To mi niepotrzebne w takim razie i to mi niepotrzebne. Yy, to sobie tu tak w rogu zostawię. Na wszelki wypadek. I... I... Chodź tu. Alan, dobra, Alan. Alan, masz pilnik. Nie, mydło chcesz? Nie, mi o... Dobra, masz to. Ekwipunek jest pełny. Dobra, Shelby. Masz. Masz. Co? Nie wiem, co się stało, nie wiem, nieważne. Yy, ale pozbyłem się niepotrzebnych rzeczy, więc teraz... Yy, teraz jest już Apple, tak, dobra. Wiecie co, ja dla bezpieczeństwa jednak cały dzień prze, przeżyję, jakby <laughs> cały dzień zrobię tutaj pauzę w odcinku, cały dzień sobie poza, poza nagrywaniem przejdę i y, wrócę do was y, już gdzieś o tej samej porze, tylko w dniu siódmym. Teraz jest dzień szósty, jak możecie u góry zobaczyć. Y, no, tak będzie najlepiej. Lep- Przezorny zawsze ubezpieczony. Czy tam, nie wiem, <laughs> nie wiem, czy to miało jakiś sens. O, ja mogę mu <laughs> zabrać teraz taśmę i pilnik. Te, które mu dałem, ale już nie będę taki, dobra. Bo i tak stąd uciekam. Mi nie przeszukiwali oczywiście nic, bo nawet nie patrzyłem, kto mi przeszukuje, dobra. Yy, no, więc odpoczynek. Więc teraz, zaraz my się widzimy, a na razie ja przeżyję sobie cały dzień poza nagrywaniem. Yy, dobra, ogólnie już przeszedłem cały dzień, jak widzicie dzień siódmy jest. I ogólnie, wiecie co sobie zrobiłem? <clears throat> Ogólnie yy, ulepszyłem sobie szybkość przez cały dzień. Jak widzicie, mam szybkość sto, jakbym miał uciekać przed tymi strażnikami. I, i ten, siłę sobie też trochę podbiłem, jakbym miał ich, yy, jakby doszło do bójki, tak, siedemdziesiąt osiem jest ok. I sobie zrobiłem manekin, żeby myśleli też, że jestem w łóżku czy coś, nie? Więc, no, super. Kuba i zły ziemniak, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że mnie przy-, będą przeszukiwać. Co w ogóle w ostatni dzień? Dobra. Idealnie się zmieściłem. Proszę bardzo, już możecie mnie przeszukiwać. I tak mi nic nie zrobicie. Połóżcie się wszyscy do łóżeczek. To, to zostawiam. Więc teraz Niech sobie przejdą. Nie, <laughs> nie chcę tego robić. Co wy robicie? B. Dawaj ten plakat. No plakat zdejmij. A na B się plakat zdejmowało. Dobra. Uff. A jeszcze się przebiorę. Dobra. To to można wywalić gdzieś tutaj, o. Żeby nie przeszkadzało. Nagrywa się, <laughs> nagrywa. Ym, więc dobra, ja sobie tu ustawię. Wszystko. Bierz ten widelczyk. I teraz musimy je, jedno ten i uciekamy. Tylko teraz będzie problem. Dobra, wiecie co? Walę to. No, uciekaj. Dobra. Idziemy. Ale... Co? Tu jest mur? <laughs> Powiem wam, to był największy fail w historii całej. Czyli potrzebuję łopaty. O Jezu, ja potrzebuję się tu przekopać najpierw. Co? Nie wierzę, ja myślałem, że za tą, za tą siatką już jest wolność. W ogóle tu idą policjanci. Nie wierzę. I co teraz? Muszę wracać. Ale jak ja wrócę? Nie wierzę, dobra, nie. Wiecie co, nie. Yy, ja to robię tak, w graj. Yy, tak, wieczorny apel w dniu siedem. Okej. Ale w sumie to było potrzebne, bo tak to bym nie wiedział właśnie. Ja nie byłem pewny do końca, czy, czy wiecie już. Ja w ogóle, bardzo dobrze, bo ja nie byłem pewny do końca, czy to już, czy właśnie za tą kratką jest już wolność, czy jeszcze jakiś mur. Byłem głupi, powinienem się domyśleć, że w sumie tu będzie mur i chyba nawet mogłem go zobaczyć bez, bez wchodzenia tam. No ale no nic, to był fail. Już tak blisko było. Ja sobie wgrywam tutaj. Wiem, że ja będę przeszukiwany, więc ja tu od razu idę. Zabieram sobie te rzeczy. Yy, sakwa rabusia. W ogóle ona jest legalna, <laughs> więc spoko. No, możecie mnie przeszukiwać. Czyli mi nie, nie były potrzebne wreszcie te kombinerki. Nie wiem, po co je zrobiłem.
Już wiem, jak to zrobimy. Idę tu i tam y, po prostu muszę się przekopać. Okej, czyli potrzebuję... Uff, nie wierzę, dobra. Więc ja się będę z wami żegnał. Ucieczka była blisko, ale jeszcze niestety tutaj posiedzę jeszcze. Ale nic. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Znaczy, no, <laughs> co ja gadam. Więc to chyba byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Pa!